Teraz mam przyjemność zapowiedzieć Bogdana Zalewskiego, dziennikarza radiowego, i Pawła Penarskiego, czyli D J-a, muzyka, producenta. I pokażą nam tutaj coś bardzo ciekawego i spróbujemy się wspólnie zastanowić, jaki sens się z tego wyłania.
Proszę Państwa, przepraszam, że będę czytał z kartki, ale gra, którą tutaj przedstawię Państwu, ma charakter językowy i jest dosyć precyzyjna w sensie ilości liczby słów. W związku z tym e, przepraszam za tę partyturę Worda. Tak. Proszę? E, płyta C D jest symboliczna.
To trochę zaraz no. No nie wiem właśnie, co zostało zaproponowane.
Już nie wiem, wiem. W takim razie robię swoje. Tytuł Gra w zamek na C D.
No.
Dał za
Moja.
Mam nowe marzenie. Powieść Sen
Nowa.
Obszerne opowiadanie, alegorii utopijnej cywilizacji.
Mała. Kula.
Jednak wykluczam łopatologiczną, literacką egzemplifikację.
Scena.
Ambitne, algorytmizowane aliteracje albo nic.
Film. Kadr.
Franz Kafka, Geometra K.
Goń.
Wybieram intrygę artysty obsesjonata, abstrakcyjną inspirację.
K.
Lecz dawna narracja dostarcza epickiego materiału.
Gdzieś.
Resztę indywidualnie rozgrywają śmiałkowie.
Zim. Wtem.
Zorganizowałem wybrańcom niezwykłe doświadczenie kafkowskie.
Naga.
Internauci tworzący Asocjację Łowców Tajemnic, małą, entuzjastyczną grupę okazjonalnych optymistów.
Dło. Noś.
Akceptują mój azyl niemożliwego świata.
Robi. Znak.
Rozsyłam zamek, cyrkle, którymi obdarowuję ochotników, niepokoją alogicznością, otoczką tajemnicy.
Całe. Koło.
Banalna akcja, łudząc łatwizną, odstręcza.
Oto.
Człowieku,
Instrukcja każe egzaminowanym otwórz książkę.
Taki.
Jakim tramwajem jechałeś?
Rysowanie okręgów jako wybór fabuły.
Gest.
Angaż K atakującego zamek oznacza maksymalne nadużywanie Kafki.
Trop. Kodu.
Ówczesne rygory artystycznej alegoryzacji odstręczają radykalnych marzycieli.
Pudr. Daje.
Sens.
Ceniąc dawne pisarstwo o surrealistycznych
Jak patrzysz gdzieś na rondo
Temu.
inspiracjach, nie akceptuję bohaterów łapiących enigmatyczne
Kazimierskie, to, to w lewo.
Kinu.
tytuły dzieł oznaczanych ósemkami.
Snów.
Niemożliwego.
Do końca i potem
Wręcz.
Absorbowani alfabetyczną kakofonią wyrazów,
Aida
Jaki.
modele metamatematyczne to świadectwo desperacji.
A idzie pani do takiego?
Mimo.
No dobra, to Okazja jest to?
Unikając idiotycznej akademickiej literatury, ryzykuję samotność eremity.
Zera. Idei.
Korzonki apetyczne ów indywidualista ćpał intensywnie doświadczając głodu.
Koszt.
No, idziesz owoce z dwudziestki.
Chcę.
Czytelne znaki, interpretowane trochę na hurra,
Znać.
No, patrzysz się, tak patrzysz w stronę ronda Dmuchowskiego.
niejedną niespodziankę kryje idiom obrazkowy,
Stan.
Przechodzisz przez ulicę, lewo.
nośnik asocjacji ciemnego ćmienia,
Gier.
Nie
Ram.
wyobrażeń, estetycznie mało interesujących.
zakręcajujesz, tylko w lewo. Idziesz po trzysta czterdzieści prosto.
Okna.
Twoja geometria to krążące motywy.
Jako.
Po lewej stronie będzie widać kolejny.
Absurdalny eksperyment rysowania okręgów, ukazujący kołujące spirale, ogniskowe dziennych doświadczeń.
Wzór. Form.
No to tam trzeba iść.
Igły taktycznego przyrządu użyj raz.
Cień. Dnia.
Do szukania tagów, kluczowych słów,
Niewiele
Pada.
angażujących energię emocji, inteligencję,
Jaki
Obok.
nadczułość, jakie nieświadomie magazynujemy.
Nie wiem.
Słów.
Nie wiem jak, Jezus nie wiem.
Nadprogramowy, ósmy element
Musi.
Nie wiem, przecież za ślusarstwo.
siedmiodniowego ulizanego układu współrzędnych.
Mieć. Taki.
Lenistwo, jarzmo
No. Nie
Ślad.
mechanicznego zbiorowego imitatorstwa, echo
Jakiego?
Dróg.
adaptacyjnej indoktrynacji, efekt dekoncentracji, codzienna kapitulacja marzycieli,
Szukajcie fabryki. Zapytajcie kogoś o fabrykę Miraculum.
Snów. Ach.
rozbrojony entuzjazm zbuntowanych indywidualistów,
Nie wiem, jaką akademię,
Inne.
ostateczna apatia, inercja,
dziewczyno. Zapytajcie kogoś o fabrykę Miraculum.
groźba całkowitego zagubienia sensu w gromadzie ochotników.
Miraculum. No.
Tak.
Higiena nakazuje trochę inaczej.
No.
Sama.
Macie
Śmiałkowie chcą awantury.
Jest.
Antagonizują antantę. Ćwiczą erystykę. Ćwiczenia niepokoją realistów.
Sieci.
Tabelaryczna sekwencja jednoczy moduły sekundowe. Aby adaptacja epickiej opowieści intrygowała kafkowską magię.
Lot.
Schizofreniczne ja ekranowe aktywizuje alternatywne tożsamości, awatary ćwiczenia.
Oceń.
Labirynt geometryczny osacza rzeczywistość Kafki inną logiką ciągłego zaprzeczania. Uprzednie niedorzeczności, obłędne dykty uzyskują legalność kanonu bytów niemożliwych, taksologii iluzji. Pięć cyrkli jako radary, wytrych udający Yale, atrybuty utraconej oczywistości, cechujące fantastykę kafkowską, charakteryzują lekceważone związki rzeczy oraz historię indywidualną. Bóg, wykreślny demiurg Kafki, układa utwory arytmetyczne, równania literackie, sumy narracyjne, rachunkowe utopie, elipsy tematyczne. Tylko geometra K ignoruje algebrę. Mimo matematycznych manipulacji cyfrowej schematyczności, instynktowno-organiczna oracja zawłaszcza temat. Językową jazdą wykładowca agituje odbiorców. Audytorium automatycznie atakuje specyficznego prelegenta. Cybernabólstwo dostarcza tylko słów, haseł łamańców, rozprowadzanych żandarmów. Zamek oznacza obiekt główny i wiedzę ukrytej, ćmę słownej absencji, akrostyki wieszczą. Możesz łowić fałsz echolalii, samozapętlenia ósemkowe oznaczające audiocykliczną aranżacją zamek wywołuje lawinę halucynacji literowych. Geometra irytuje establishment awanturniczymi inwestygacjami. Nareszcie koniec. Bohater surrealistycznej powieści, otwartej, romansu alfabetycznego, wyznacza limes wyrazowy. On, un. Dopuszczalne. Ucz, archaizm, yeti górskie, akceptując językową niewinienność. Dziękuję Państwu. Niestety wszystko mi się posypie. Chciałem precyzyjnie przedstawić tę partiturę, ale niestety.
Ja mam pytanie, bo myślę, że musimy widzom to wyjaśnić, ponieważ nie była to taka tradycyjna, e, tradycyjna prezentacja konwencji Pecha-Kucha, więc proszę powiedzieć, e, co pan zaczerpnął z tej formuły.
Znaczy, zaintrygowała mnie tutaj sekwencja czasowa, mianowicie chciałem się zmieścić dokładnie w tym wyznaczonym przez Państwa rygorze czasowym. Zainteresowałem się samą liczbą czterysta, ponieważ zainspirowała mnie do takiej gry słownej, bo C D to jest jednocześnie C D, czyli płyta, ale także czterysta liczba rzymska. W związku z tym chciałem W postaci takiego wykładu składającego się dokładnie z czterystu słów zawrzeć jak najwięcej treści, maksimum tych komunikatów tu się pojawia. Z tym, że najbardziej tutaj znaczący komunikat jest zupełnie niemy. Znaczy tak jak u Kafki w zamku dwaj pomocnicy, którzy starają się niby pomóc głównemu bohaterowi geometrze K, tak naprawdę mu przeszkadzają w tym, w tych jego wysiłkach, tak tutaj ta strona audytywna, <laughs> mój głos i, i zarówno ten należący do mnie tutaj na żywo, w realu, jak i ten wirtualny składający się na tych pięć awatarów, tak naprawdę są tak zwane przeszkadzajki. Tekst pomimo swojej bełkotliwości ma swój głęboki sens, a odnosi się on do pewnej gry internetowej, którą prowadzę z moimi słuchaczami na, na blogu Glob. Polega to na tym, że wysłałem egzemplarze Zamku Kafki pięciu wybranym osobom, z którymi prowadzę pewną grę internetową, bardzo podobną zresztą do tej zaprezentowanej tutaj przez, przez grupę Batuta. Jestem niezwykle zainspirowany tym podobieństwem, bo na podobnych zasadach troszkę, troszkę działamy. Nie, nie chciałem tutaj użyć formuły zwykłej prelekcji. Chciałem zagrać samą formą Pechakucha, która wydawała mi się na tyle ciekawa i, i poprzez swoje sformalizowanie, że starałem się też oddać właśnie jakąś taką strukturę wewnętrzną tej, tej, tej formuły. Na ile mi się to udało, to nie wiem, troszkę <laughs> warunki tutaj <laughs> odbiegają od, od takiej możliwości precyzyjnego przedstawienia, także przepraszam Państwa za, za, za to poruszenie w czasie, ale to też jest jakoś wpisane w ten, nazwijmy to, performance. Dziękuję serdecznie.